Dzisiaj omówimy delikatny, choć dość rozpowszechniony problem, co zrobić, kiedy ktoś ma spore potrzeby erotyczne, ale nie ma stałego partnera albo partnerki. I to omówimy zarówno rozwiązanie łagodne, które każdy może zastosować, jak później też bardziej hardkorowe, zdecydowanie dla osób dorosłych. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, to jestem Alex, człowiek w wieku może twego dziadka, który żyje tak, jak pewnie wielu twoich rówieśników chciałoby żyć, a na tym kanale dzieje się, dzielę się wiedzą, jak to zrobić. Wracając do tematu, pewna kobieta napisała do mnie: jak mogę mieć liczne, luźne, romantyczne relacje? Mam duże potrzeby seksualne, ale kiedy idę do łóżka z kimś casualowo, to potem cierpię psychicznie i emocjonalnie. Nawet kiedy niczego więcej od tej osoby nie chcę, tylko dobrego spędzenia czasu. A potem mam załamkę, kiedy wiem, że ten facet jest teraz kimś innym. Chciałabym umieć chodzić do łóżka bez zobowiązań i czuć się potem dobrze, ale jak to zrobić? Znalezienie stałego partnera nie jest takie proste, a czas mija i mija. Nie chcę żyć jak zakonnica. Koniec cytatu. W tym filmie porozmawiamy o kilku metodach poradzenia sobie z takim problemem. Jak już wspomniałem, od łagodnej do bardziej hardkorowej. I oczywiście, o ile zwracam się w nim do kobiety, to bardzo podobnie będzie to wyglądało w przypadku mężczyzn, którzy są uczuciowi, a takich też jest dość sporo. W sytuacji opisanej w komentarzu praktycznym rozwiązaniem są właśnie y, opisane przez tą panią mniej czy bardziej luźne, erotyczne relacje z ludźmi, z którymi nie wiąże nas długoterminowa więź emocjonalna. Jeśli ktoś jest dłużej bez partnera, to zazwyczaj jest to lepsze rozwiązanie od zamykania się w czterech ścianach i ograniczania kontaktów z płcią przeciwną do internetu albo też w ogóle całkowitego celibatu. To ostatnie zdarza się szczególnie ludziom, którym brak pewności siebie i umiejętności interpersonalnych i przy okazji jeszcze doświadczenia potrzebnego do znalezienia partnera lub partnerki. Problem wtedy polega na tym, że jeśli taki celibat będzie trwał zbyt długo, to będzie takiemu człowiekowi coraz trudniej radzić sobie w tej sferze ze względu na brak możliwości wyrobienia sobie odpowiednich umiejętności. A większą część tych umiejętności wymaga, no niestety, praktyki i to praktyki z drugim człowiekiem, a nie z sobą samym. Dlatego według mnie nawet casualowe relacje, tak jak pisze ta kobieta, to jest lepsze rozwiązanie. Jest tylko parę punktów, na których koniecznie trzeba uważać. Punkt pierwszy to jest kwestia bezpieczeństwa, zarówno w kwestiach zdrowotnych, ale też, szczególnie w przypadku kobiet, też bezpieczeństwa czysto fizycznego. No ale o tym chyba nie muszę mówić w szczegółach, bo to są sprawy dość oczywiste. No jeżeli jednak nie, to napisz widzu albo w komentarzu, nagram na temat osobny film. A drugi punkt, bardzo ważny, to jest bądź w porządku i nie okłamuj drugiego człowieka tylko po to, żeby pójść z nim do łóżka. To się często zdarza ludziom, którzy nie wierzą, że będąc sobą i komunikując otwarcie, mogliby znaleźć chętnych partnerów lub partnerki. To jest na dłuższą metę bardzo niedobra metoda, którą zdecydowanie odradzam. Karma is a bitch i droga do szczęśliwego życia z pewnością nie przebiega przez takie postępowanie. Wierz mi, wiem, o czym mówię, bo sam robiłem w życiu różne rzeczy, z których nie do końca jestem dzisiaj dumny. Trzecim, często niedocenianym problemem jest, tak jak w przypadku tej cytowanej kobiety, kwestia emocjonalna. Jakbyśmy na to nie patrzyli, to dla wielu ludzi nawet niezobowiązujące uprawianie z kimś seksu buduje pewną więź emocjonalną. To jest wbrew pozorom, nie dotyczy nie tylko kobiet, ale także sporej grupy mężczyzn. Często prowadzi to potem do pozornie nieracjonalnych frustracji, zazdrości i innych nieprzyjemnych odczuć. Właśnie dlatego autorka komentarza, który cytowałem, prosiła mnie o receptę, jak przepro- przeprogramować jej reakcję. No cóż, takie przeprogramowanie, jak wiele rzeczy w naszej głowie, jest możliwe, ale zdecydowanie odradzam i, i odmówiłem też tej kobiecie. Jeśli zabijesz sobie zdolność do różnych odczuć w imię tego, żeby bezproblemowo chodzić do łóżka z różnymi ludźmi, to będzie ci to potem przeszkadzać, jeśli w przyszłości trafisz na właściwego człowieka, z którym będziesz chciała mieć naprawdę głęboki związek emocjonalny. Tego na pewno nie chcesz i ja na pewno nie będę ci w tym pomagał. <laughs> Lepiej poradzić sobie w inny sposób, nie rezygnując też, też z poszukiwania tego długoterminowego partnera. O tym poszukiwaniu to mówiłem już w różnych filmach i będę też nagrywał dalsze. Jeżeli chcesz zminimalizować te załamki wynikające z casualowego uprawienia seksu bez wchodzenia w jakieś hardkorowe rozwiązania, to przede wszystkim zadbaj o to, by mieć możliwie jak najbogatsze życie poza strefą erotyczną. Staraj się brać udział w różnych interesujących cię aktywnościach, najlepiej z innymi ludźmi. To pochłonie twoją uwagę i zminimalizuje czas, kiedy będziesz siedzieć w domu i rozważać, co akurat robi twój kochanek, a potem zatruwać się tymi wyobrażeniami. Tymi wyobrażeniami, które nawiasem mówiąc często, pamiętaj o tym, są znacznie bardziej kolorowe od rzeczywistości tego kochanka, tej drugiej osoby. Pomyśl, że gdyby on miał takie super przeżycia z kimś innym, no to prawdopodobnie nie robiłby z tego z tobą. Zwłaszcza że faceci no, nie mają tu aż tak nieograniczonych możliwości. Dodatkowym bonusem <laughs> takich platonicznych aktywności z innymi ludźmi jest możliwość poznania ciekawych i aktywnych osób, w tym też nowych mężczyzn. Daje ci to też możliwość wyrobienia sobie umiejętności komunikowania z bardzo różnymi ludźmi. Warto też próbować różnych nowych rzeczy w nowych dziedzinach, którymi dotąd się nie zajmowałaś. To nie tylko odciągnie twoje myśli od tamtego faceta, ale też uczyni cię atrakcyjniejszą dla innych. Nawet jak w tych nowych dziedzinach nie poznasz mężczyzny dla ciebie, to uzyskasz dostęp do kręgów innych ludzi. No a potem wszystko może się zdarzyć i nigdy nie wiesz, do czego cię to zaprowadzi. Ja na przykład, mieszkając w Warszawie, Zacząłem od zapraszania ludzi na bezpłatne rozmowy o życiu na spacerach po Ursynowie, to jest dzielnica Warszawy. W rezultacie zorganizowano ze mną bezpłatną konferencję w Krakowie, a tam poznałem Karolinę, moją przyszłą żonę. To może też przydarzyć się tobie, czego serdecznie ci życzę. Nawiasem mówiąc, jak nie jesteś osobą aktywną i wolisz siedzieć w domu, to lepiej jak najszybciej to zmień i wyjdź do ludzi, bo inaczej trudno będzie ci znaleźć ciekawego mężczyznę, a potem nawet jak go znajdziesz, to utrzymać z nim funkcjonujący związek, a nie czystą wspólnotę gospodarczą. Dlatego moja rada, zanim sięgniesz do bardziej hardkorowego podejścia, o którym zaraz sobie powiemy, to nie zaniedbuj naby- nabywania normalnych umiejętności interpersonalnych potrzebnych do budowania wszelkich relacji z ludźmi. W tym na pewno pomoże ci przestudiowanie książki Sukces w relacjach międzyludzkich. To nie jest moja opinia, tylko głosy bardzo, bardzo wielu czytelników. Wielu ludzi całkiem niepotrzebnie żyje w samotności albo w kiepskich związkach, bo nie potrafi dojść podstawowych rzeczy w budowaniu relacji. Zrób to lepiej od nich, naucz się i zrób to lepiej. Przejdźmy teraz do hardkoru. Jeżeli te dodatkowe aktywności nie pomogą ci w unikaniu zdołowania w czasie, kiedy nie jesteś z tym niezobowiązującym partnerem, to czas na no, mocniejsze podejście. Tym podejściem w naszym społeczeństwie lepiej się nie chwal przed światem i większością znajomych. Polega ono w uproszczeniu na tym, że nie ograniczasz się w uprawianiu niezobowiązującego seksu tylko do jednej osoby. Zadbaj o to, żeby mieć takich dwóch lub trzech partnerów na luzie. Jak zrobisz to dobrze, to razem z zajmowaniem się wieloma innymi aktywnościami spowoduje to, że nie tylko będziesz miała znacznie mniej czasu na rozpamiętywanie, co robi akurat ten jeden kochanek, ale stanie ci się dość, to, dość, dość obojętne. No bo sama w tym czasie masz interesujące przeżycia i w sumie najprawdopodobniej będzie to dla ciebie znacznie mniej odczuwalne, to, to myślenie o tym, o tym, o tym jednym. Przy tym wszystkim, żeby nie zrobić sobie krzywdy, sobie samej albo też żadnemu z tych partnerów, to koniecznie pamiętaj o kilku następujących punktach. Punkt pierwszy to jest kwestia bezpieczeństwa zdrowotnego i fizycznego i oczywiście antykoncepcji. Są one co najmniej tak samo ważne jak w tym pojedynczym przypadku, tym, z tym pojedynczym kochankiem i w żadnym wypadku tego nie zaniedbuj. Punkt drugi. Nie obiecuj tym facetom więcej niż gotowa jesteś im dać. To dotyczy zarówno potencjału znajomości, jak i takich rzeczy jak na przykład monogamiczność relacji. Ty nie masz obowiązku spowi- spowiadania się z twojego życia erotycznego, ale przynajmniej nie wciskaj mężczyźnie, że jest jedynym, jak nie jest. Jako kobieta masz i tak ułatwione zadanie i jeśli twoim celem jest seks, to nie musisz bajerować nikogo. Pamiętaj, że w przypadku luźnej znajomości kryteria są znacznie łagodniejsze niż w wypadku partnera na długo. Więc jeśli nie będziesz się ograniczała tylko do facetów, których chciałabyś przedstawić mamusi albo koleżankom, To znajdziesz bez trudu wystarczająco wielu chętnych do luźnej, otwartej znajomości z benefitami. Trzeba tylko otwarcie komunikować, no i dobrze wybrać. Jak już jesteśmy przy wyborze facetów, to staraj się, żeby byli to mężczyźni zarówno zrównoważeni emocjonalnie, jak i w stabilnej sytuacji życiowej. Zadając się z facetami stabilnymi emocjonalnie, unikniesz po pierwsze powieszenia się na tobie kogoś, z kim chcesz mieć tylko miłe chwile. Po drugie, zminimalizujesz ryzyko wszelkiego rodzaju aktów agresji i przemocy, kiedy zdecydujesz się taką znajomość zakończyć. Jeśli chodzi o stabilną sytuację życiową, to nie jest też twoim celem utrzymywanie nikogo, wyciąganie z długów i tym podobne akcje. Więc raczej unikaj mężczyzn z problemami finansowymi. Tacy faceci nie tylko zaszkodzą stanowi twojego konta, ale też twojemu szacunkowi do samej siebie, bo będziesz miała wrażenie, że coś kupujesz. Nie rób tego, bo niezależnie od wieku na pewno nie musisz. Nie ograniczając się do jednego mężczyzny, staraj się oczywiście unikać ekstremów. Na pewno odradzam masowe chodzenie do łóżka z kim popadnie i one night stands. Z twojego tekstu wnioskuję, że jesteś normalną uczuciową kobietą, która po prostu obecnie nie ma sta- stałego partnera, za to spore potrzeby erotyczne. Dlatego abstrahując od wszelkich ryzyk związanych z masówką, szkoda, żebyś takim postępowaniem zabiła sobie tę uczuciowość, którą masz. Jak poznasz tego właściwego partnera na dłużej, to ona ci będzie bardzo potrzebna. A z tymi metodami to jest trochę jak z winem. Lampka do kolacji, nawet dwie lampki ją wzbogaci. Masowe picie zniszczy ci organizm. Nie rób tego. Z tego samego powodu odradzam dość popularne montowanie idealnego partnera z kilku rzeczywiście istniejących osób. Część kobiet i mężczyzn tak robi, ale pomijając już etyczne rozważania takiego układu, jest to często powodem niepotrzebnych komplikacji i, uważaj teraz, jest bardzo wygodne. Dlaczego wymieniam wygodę jako wadę? No to jest wada, bo łatwo stwierdzić, że to jest optymalna forma rozwiązania kwestii relacji damsko-męskiej i partnera życiowego i porzucić ideę znalezienia tego idealnie pasującego. A to byłby duży błąd i duża strata. Błąd dlatego, bo jakości życia z takim idealnie pasującym partnerem i głębi doznawanych odczuć nic nie pobije. I pamiętaj, ten facet wcale nie musi być ideałem. Ja tutaj też wiem, o czym mówię. Pewnym specjalnym przypadkiem są romanse z osobami, które są w innych stałych związkach, też związkach małżeńskich. Mimo pozornych zalet takiego rozwiązania odradzam, ale o tym może porozmawiamy przy okazji, jeśli napiszesz w komentarzu, że ten temat Cię też interesuje. Proszę, daj łapkę w górę, aby YouTube wiedział, że warto pokazać innym i zasubskrybuj ten kanał z dzwonkiem powiadomień, żeby nie przegapić następnych odcinków. Napisz w komentarzach, jeśli masz pytania lub interesuje Cię jakiś inny temat wideo. Zobacz sobie jeszcze ten film, to Ci się przyda i do zobaczenia następnym razem.